Główny motyw tej naszej wyprawy. Było nas pięciu Polaków. Ten Polak mieszkający w Boliwii, Mileniusz Spanowicz, a on, my się śmialiśmy, że on więcej czasu spędza w puszczy amazońskiej, aniżeli w swoim mieszkaniu w La Paz, w stolicy Boliwii, dlatego że on współpracuje na co dzień z Wildlife Conservation Society. Także to jest człowiek puszczy, który tą puszczę ma w małym palcu, można powiedzieć, i, i doskonale się na niej zna i on, jak mówię, był głównym organizatorem tej naszej wyprawy, ekspedycji amazońskiej śladami Arkadego Fiedlera. Towarzyszyło tej naszej piątce czterech Indian z plemienia Takana, którzy byli naszymi pomocnikami. Oni łowili ryby, oni y, gotowali, y, pomagali urządzać obóz w puszczy. Y, myśmy mieli y, namioty, mieliśmy sprzęt, my żywność zabieraliśmy, wszystko ze sobą i żeby w puszczy, żeby nie zabijać, nie, nie strzelać do zwierząt, y, tylko całe, wszystkie zapasy, worki z ryżem i tak dalej, jakieś mąki, to wszystko zabieraliśmy ze sobą, prawda, bo byliśmy bardzo daleko od cywilizacji, więc byliśmy zdani tylko i wyłącznie na siebie samych, a mieszkaliśmy w namiotach. To za chwilę będę pokazywał. Tutaj mamy taką mapkę, właśnie to jest Boliwia, tutaj Peru. Myśmy byli właściwie na pograniczu, na pograniczu to jest taka rzeka H I F i właśnie tutaj byliśmy, na, to jest rzeka graniczna, z jednej strony Peru, z drugiej Boliwia. Myśmy oczywiście byli po części, po stronie boliwijskiej. I teraz ja po, poproszę o przesuwanie kolejnych, tak, właśnie. Zaczynamy, proszę Państwa, od, od mam tu parę zdjęć ze, pokazujących fragmenty, a nie, cofnęło się, pokazujących fragmenty stolicy Boliwii, La Paz. Proszę Państwa, La Paz po hiszpańsku to znaczy pokój. Więc ona ma bardzo ładną nazwę, ta stolica. Pokój. Po prostu nazywa się Pokój. Jest to bardzo niezwykłe miasto, dlatego że ono się usadowiło w głębokiej dolinie, o bardzo stromych zboczach. Zresztą Państwo widzą, jak te domy, domki, jak one się wspinają po tych stromych zboczach w górę. Jest zasada, że im wyżej, tam ży- żyje mniej, bardziej uboga mieszkańcy, bardziej ubodzy. Bogaci żyją tutaj, w dole, gdzie jest więcej miejsca płaskiego, gdzie łatwiej się poruszać. To jest, proszę Państwa, jedna z najwyżej położonych stolic świata, ponieważ La Paz znajduje się na wysokości mniej więcej czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. Co to znaczy? To znaczy, że jest w powietrzu tlenu mniej więcej o połowę mniej, aniżeli tu, na, na nizinie. I teraz, jeżeli człowiek z nizin Który mieszka normalnie na co dzień na, w nizi, na nizinie, nagle, bo to samolotem przecież wlecieliśmy, yy, znajduje się w, yy, te cztery kilometry powyżej poziomu morza, to się to odczuwa, odczuwa się brak tlenu. I rzeczywiście, i, i to jest bardzo taki